Dzień dobry Państwu, jestem cały czas w Białymstoku i ze mną jest poseł Adam Andruszkiewicz, bo sytuacja jest naprawdę, można powiedzieć, skandaliczna i wymaga po prostu komentarza tego, co tutaj się dzieje. Jesteśmy pod budynkiem Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, na którym to budynku zostały zdemontowane tablice poświęcone profesorowi Janowi Szyszko i Sybirakom, czy w zasadzie leśnikom, którzy zostali wywiezieni na Sybir, no, Sybiracy później. Dzisiaj pamiętamy też o tych ludziach, których komuniści, Sowieci wywieźli daleko na nieludzką ziemię. Panie pośle, dlaczego zdemontowano dzisiaj w zasadzie pod osłoną nocy te tablice, które jeszcze wczoraj można było tędy przejść, zobaczyć, wspomnieć ludzi, którzy naprawdę wywiezieni zostali na nieludzką ziemię i profesora Szyszko, który kochał przyrodę?
Witamy widzów Republiki z Podlasia prosto. No, szanowni państwo, no to jest sytuacja haniebna. Widzimy, że pod osłoną piątkowej nocy, z piątku na sobotę demontuje się tablicę, jakby to było coś wstydliwego. Takie rzeczy, szanowni państwo, to się działy za komuny. Ja pamiętam, jak się oglądało filmy historyczne, kiedy komuniści na przykład demontowali w nocy tablice poświęcone polskim bohaterom, na przykład poświęconą ofiarom w Katyniu, tak? No tak właśnie wtedy robiono. Przychodzono w nocy, zabierano tablicę, gdzieś wyrzucano do piwnic. I teraz, szanowni państwo, za czasów Tuska dzieje się to dokładnie to samo. Tablice poświęcone polskim leśnikom, wymordowanym przez Sowietów, przez Niemców, również profesorowi Szyszko, który tu także dla województwa podlaskiego wiele dobrego zrobił, jeśli chodzi o gospodarkę leśną, wybitnego fachowca w tej materii polskiego. Te tablice są zabierane, gdzieś chowane do środka, jakby one były czymś wstydliwym. Nie, one celowo tutaj stały, szanowni państwo, były na zewnątrz zamontowane tej elewacji budynku, żeby wszyscy mieszkańcy, także w celach edukacyjnych, mogli się z nimi zapoznać, żebyśmy kształtowali naród polski. Ja wiem, że to Tuskowi przeszkadza, wiem, że Tusk chciałby, żeby Polacy nie mieli żadnych wartości, żeby właśnie byli zapatrzeni w Niemców, żeby najlepiej bili brawo wtedy, kiedy on się z Putinem przytulał. O to chodzi Tuskowi, ale nam chodziło o to, żeby właśnie Polacy znali swoją historię, żeby nigdy więcej nie powtórzyć tej lekcji z historii, kiedy Polska była pod okupacją niemiecko-rosyjską, a widzimy, co się dzieje dzisiaj na świecie, nie można nigdy wykluczyć, że znowu się na nas kiedyś rzucą. Więc dlatego jest ważna edukacja historyczna. A oni się pod tą władzą te tablice gdzieś chowają, no to jest, szanowni państwo, skandal.
No panie pośle, bo to jest druga sytuacja z kolei. Pierwszą mieliśmy kilka miesięcy temu, bodajże w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Został zerwany, można powiedzieć, czy też zdemontowany znak, symbol Polski Walczącej, przeniesiony ponoć do wnętrza budynku, bo nagle był potrzebny remont budynku, który był niedawno remontowany. Tutaj mamy identyczną sytuację. Elewacja 9 lat, nagle wymaga remontu, trzeba zdemontować tablicę, przenieść do środka. Przypadek?
Nie, oczywiście, że nie przypadek. No, szanowni państwo, żeby oni nie mieli nic do ukrycia, to by tutaj poinformowali wszystkich publicznie, że szykuje się krótki remont, że na 2-3 tygodnie tablice muszą zostać zabezpieczone, ale oczywiście wrócą z powrotem, kiedy ten remont zostanie szybciutko skończony za te 2 tygodnie. Oni tego nie robią. Oni pod osłoną nocy ściągają ekipę. No chyba wiemy doskonale, każdy z nas wie, że no, ekipy budowlane no nie palą się do pracy w piątek w nocy, tak? No tak mi się wydaje przynajmniej, że każdy raczej woli normalnie pracować pod osłoną, w czasie dnia, a nie pod osłoną nocy. I oni takie rzeczy wyprawiają.
Wymazują de facto polskość, także tutaj u nas w Białymstoku, ale na to się nie zgodzimy absolutnie. Ja gwarantuję, że w momencie jak tylko Polacy nam pomogą wrócić do pieczy nad Rzeczpospolitą, to te tablice absolutnie tu z powrotem będą wisiały, jeszcze je upiększymy, bo absolutnie musimy dbać o polską historię, nie damy Tuskowi zabrać nam tego.
Ja, proszę Państwa, kiedy tutaj przyjechałam, to jeszcze pracownicy krzątali się, przenosili akurat tablicę do wnętrza budynku, a zasłonili miejsce po tablicach. Może będzie widać taką zieloną, no, czymś tam zielonym, żeby to zasłonić te dziury, które tutaj pozostały. No i uroczystości przeniesienia tych tablic, czy też wmontowania ich w środku, w tym budynku mają odbyć się, proszę Państwa, w przeddzień Święta Wszystkich Świętych 31 października. Termin chyba raczej nie jest przypadkowy, bo wtedy już większość z nas po prostu wyjeżdża gdzieś daleko na groby swoich bliskich albo myśli po prostu o tych ludziach, a nie bierze udziału w uroczystościach. Ze mną rozmawiał poseł Adam Andruszkiewicz, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska z Białegostoku.
Kłaniam się.